Witam Was w czwartek 28 sierpnia. Rozpoczynam swój trening ze sztangą. Pierwsza super seria. Będą zmiany. Nie wiem, ile serii nagram. Jednak poprzednie treningi czuję w barkach. Okaże się w następnych seriach, jak to będzie. Nastąpiła zmiana. Robię podciąganie podchwytem szerokim na szerokość barków. Nie wiem, ile powtórzeń zrobiłem, czy to było 6 czy mniej. Jak wiecie, w sobotę miałem zawody w Helu. Musiałem do nich zrobić wagę, zbijać, odchudzać się. I gdy w poniedziałek robiłem badania, to wczoraj odebrałem wyniki. Okazało się, że mój testosteron spadł o 50%. Nie wiem, chyba zrobiłem 10 powtórzeń. I teraz w związku z tym rozważam terapię zastępczą testosteronem. A w tym momencie podwieszam ciężar 10 kg. Nie forsowałem piątego powtórzenia, aby zachować siły na dalszą część treningu. Trzecia super seria. W tej chwili jest 68 kg. Zaczynałem od 48 kg.
W sumie siłowo to nie jest źle. Jest chyba coraz lepiej. Czwarta super seria. Ciężar zwiększony o 5 kg. 73 kg w sumie jest. Na dworze jest słoneczna pogoda, ale wieje bardzo mocny wiatr. Mam nadzieję, że te słońce się utrzyma i będę mógł poprawić, utrwalić tą opaleniznę, jaką mam. Piąta super seria, ciężar bez zmian, czyli 73 kg. I to jest ostatnia super seria.
Następnym ćwiczeniem będą rozpiętki. Pierwsza seria rozpiętek. Ciężar nie jest za duży. Postaram się go później zrekompensować bardziej rozwartym kątem między łokciami. Nie będę zwiększać ciężaru. Nagram jeszcze drugą serię, aby to było widać, czy jest większy kąt między w łokciach, większe rozwarcie, to jest większa dźwignia i większy ciężar. Druga seria rozpiętek. Zmieniłem trochę ustawienie kamery.
Zrobię jeszcze jedną serię, ale już jej wam nie pokażę. Pierwsza seria przenoszenia sztangielki za głowę. Sztangielka ma tylko 20 kg. Postaram się mniej uginać ręce w łokciach. Zrobię jeszcze dwie serie, ale też nie będę zanudzać ich pokazywaniem. Pokażę wam, jak wieje na dworze. Widok z mojego okna. Zrobiłem duże zbliżenie i to tak nie miałem dobrego podglądu. Pierwsza seria przyciągania wyciągu górnego szerokim nachwytem. A wy tam może usłyszycie szum wiatru. O, ciężkie to.
Zrobię jeszcze jedną serię z tym samym uchwytem, bez nagrywania. Następne jak gdyby ćwiczenie, a właściwie to jest to samo, tylko węższy uchwyt, węższy nachwyt. Pierwsza seria. I zrobię jeszcze jedną serię z takim samym uchwytem, bez nagrywania. Pierwsza seria wiosłowania. W następnej zwiększę obciążenie o 10 kg. Pierwsza seria wiosłowania. W następnej zwiększę obciążenie o 10 kg. Druga seria wiosłowania. Zwiększę obciążenie również o 10 kg. Trzecia seria wiosłowania w tym samym uchwycie.
Dołożyłem 10 kilogramów i będę robić wiosłowanie do dolnego brzucha przy bardziej wyprostowanej sylwetce. I zrobię jeszcze jedną serię, ale nie będę tego nagrywać. Pa, pa. Będzie następny filmik, jeśli będziecie mieli ochotę. Jutro.